Chcę Państwa poinformować, że na zaproszenie Rady Miejskiej Sojuszu Lewicy Demokratycznej gościmy dzisiaj w naszym mieście wicemarszałka Sejmu pana Jerzego Wenderlicha i posła na Sejm, szefa wojewódzkiej struktury Sojuszu Lewicy Demokratycznej, posła Tomasza Kamińskiego. Witam bardzo serdecznie obydwu panów posłów. Witam bardzo serdecznie Was, Państwo, przedstawicieli poszczególnych mediów. Chcemy dzisiaj Państwu zaprezentować informacje dotyczące ostatnich wydarzeń, to co miało miejsce w ubiegłym tygodniu w Sejmie. I żeby nie przedłużać tego mojego wystąpienia wstępu, bardzo proszę pana marszałka o zabranie głosu. Proszę uprzejmie.
Witam Państwa serdecznie w Sejmie, jak w Sejmie. Nie tylko to, co przegłosowane, to jest najważniejsze, bo przygotowujemy się do wielu nowych projektów ustaw, nad wieloma pracujemy. Jak wiecie, najważniejsze w ostatnim czasie to były ustawy związane ze spółdzielczością i tę szeroko pojętą spółdzielczością, więc myślę, że to tutaj Tarnobrzega też dotyczy, i spółdzielczością mieszkaniową. Jaki mieliśmy pomysł i nie ukrywam, że był to pomysł, który jakby słusznie zalecał i on zyskał szerokie poparcie. My żeśmy to lansowali, pan przewodniczący Tomasz Kamiński, że co nagle to po diable. Więc nie ma powodu, żeby odrzucać te projekty ustaw od razu, nie ma potrzeby, żeby autorzy jednego projektu dąsali się na autorów drugiego projektu, więc najlepiej z chłodną głową powołać komisję nadzwyczajną i nad tymi ustawami, nad tymi projektami procedować. Ja byłem przedwczoraj, wczoraj co mieliśmy?
Wczoraj poniedziałek.
Wtorek.
Nie, wtorek.
O, proszę.
Wtorek.
Czyli w poniedziałek byłem jeszcze w Krakowie, w niedzielę byłem w Oświęcimiu, choć byłem na uroczystościach, towarzyszyłem przewodniczącemu Dumy Rosyjskiej, była to notabene pierwsza wizyta od 10 lat na tak wysokim szczeblu. Towarzyszyłem przewodniczącemu Dumy podczas uroczystości 68. rocznicy wyzwalania obozu w Oświęcimiu, ale tam miałem spotkanie z mieszkańcami, miałem spotkanie W Andrychowie. I myślę, że ta wyobraźnia i to zagrożenie, które rysuje się poprzez te zapisy ustawy spółdzielczej, ono staje się wciąż bardziej czytelne. I dla ludzi jest jedno pytanie ważne. Dlaczego wspólnota, która jest rysowana w tych projektach, czy wspólnoty są rysowane w tych projektach farbkami tak kolorowymi, jakich używał Van Gogh czy inny piękny malarz, ale pod tą barwą widać coś, co nie jest dla nas korzystne, bo dlaczego pięknie narysowana wspólnota ma nas drożej kosztować niż sprawdzona spółdzielczość. Powiem też szczerze, że nam też często brakuje rozumu w głowie i były takie pomysły, że odrzucimy w pierwszym, nie skierujemy do pierwszego czytania, czy po tym pierwszym czytaniu odrzucimy jakiś projekt ustawy o spółdzielczości, a nasz będziemy chronić i tylko nad naszym będziemy pracować. Takie zabawy, nie najmądrzejsze zabawy, mogą się czasem źle skończyć, bo ktoś liczy, że jego projekt akurat pójdzie do dalszej pracy, ten inny odrzuci, a może stać się odwrotnie i cała praca nad tymi ustawami spółdzielczymi staje się uboższa. Dlatego na szczęście te nie najmądrzejsze myśli wywietrzały niektórym posłom. 4 projekty zostały skierowane do dalszego czytania, powołana komisja nadzwyczajna i ona będzie pracować. Nawet są takie pomysły, żeby tam dokonać jeszcze, to nic nie kosztuje, podziału na dwie podkomisje w tej komisji nadzwyczajnej, na tę, która będzie procedować nad ustawami ogólnie zajmującymi się spółdzielczością i nad tymi, które dotyczą samej spółdzielczości mieszkaniowej. W ubiegłym tygodniu, jak Państwo wiecie, rozmawialiśmy na temat i próbowaliśmy wprowadzić do pierwszego czytania ustawy o związkach partnerskich. Raz, że głosowania nad tymi projektami pokazały, że Platforma Obywatelska, jakbyśmy indywidualnych posłów nie lubili, bo te przyjaźnie, one w Sejmie wykraczają poza ramy własnej formacji, ale pokazały, że no nie jest to partia, której działalność obraca się wokół jakiegoś jądra ideowego, wokół jakiegoś kręgosłupa programowego, tylko jest to zlepek grupek rozmaitych interesów, które zebrały się w dużą grupę po to, żeby wygrywać wybory. No i okazuje się, że ten skutek tego rodzaju formacji, którą trudno nazwać partią, się udaje, ale wyszła innego rodzaju ułomność, taka mianowicie, iż kiedy przyszło co do czego, okazało się, że jest to formacja nietolerancyjna, że jest to formacja źle konserwatywna, bo konserwatyzm może być piękny, że jest to formacja źle konserwatywna i formacja nienastawiona na dialog. Te projekty ustaw, one nie były projektami ustaw które od razu już legalizowały związki partnerskie. To było dopiero do głosowanie, czy wprowadzamy je pod debatę. A ktoś, kto boi się rozmowy na najbardziej kontrowersyjne tematy, no można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach uznać go i przewodniczący Kamiński, i ja, i myślę, że i państwo możemy za dziwolągów. No i doszło również i do tego, że pan premier też, można powiedzieć w cudzysłowie, dostał policzek od niektórych swoich brzydkich konserwatystów, od tych, którzy na przykład głosowali kilka tygodni temu tak, by kobiety zmuszać do rodzenia chorych dzieci, chorych płodów. Nikt przecież nie mówi, że kobiety nie mają prawa do rodzenia dzieci, gdzie płód jest uszkodzony. Ale z drugiej strony zmuszanie, przymuszanie do tego kobiety poza jej wyborem też jest niegodziwe. No i ta grupa okazała się, że ona razem z PiS-em, czyli tu jest popis, dalej funkcjonuje, bo jeśli część Platformy z PiS-em potrafi przegłosowywać ustawy, no to jakby to nie patrzeć, ktoś mówi, no dobrze, ale większość może w Platformie to jest tak trochę lepiej myśląca. Nie, funkcjonuje większościowy popis w Sejmie. Dlaczego wspomniałem o tych spotkaniach i w Andrychowie, i w Oświęcimiu? Tam na przykład pojawiały się takie tematy spoza postpolityki. Postpolityka, czyli mimo całej tragedii, mimo całego nieszczęścia, matka Madzi ludzi nie interesuje. Oni już dawno to ocenili, że było to coś strasznego, ale nie chcą tym żyć na co dzień. Teraz tym żyć powinien wymiar sprawiedliwości. I tam takie pojawiały się tematy dla nas, dla przewodniczącego Kamińskiego i dla mnie bardzo ważne, jak wyjść z pułapki takiej, że Polska wynegocjowała, jeśli w ogóle można to mówić o negocjacjach, jedne z najwyższych cen gazu. Nie chcę wskazywać po nazwisku, ale to mniejszy koalicjant mógłby się tu mocno w piersi bić. Dlaczego te ceny gazu inne kraje potrafiły dobrze wynegocjować, a my nie. Duża część i naszych gospodarstw, i naszej gospodarki, ona funkcjonuje z wykorzystaniem większej ilości gazu. To rzutuje również na standard życia gospodarstw domowych. Wiek emerytalny ludzi bardzo interesuje i o tym w Sejmie rozmawiamy i będziemy do tego też wracać. Kiedy przewodniczący Miller, któremu towarzyszyłem, był przy tym jeszcze i profesor Iwiński, I jedna osoba, której nazwiska wolałbym nie wymienić, bo okazało się nie tak dawno, że lojalności do lewicy to ona okazywać nie potrafiła. Rozmawialiśmy z François Hollandem, którego podejmowaliśmy w Sejmie. I on nam pięknie, w krótkich żołnierskich słowach wyliczył, że gospodarka może się rozwijać, że pieniędzy w budżecie starczy, że bezrobocie będzie proporcjonalnie jak najbardziej właściwe, jeśli wiek emerytalny pomniejszy się do 62 lat życia. I to nawet nie jest jakby ukłon społeczny i socjalny pod adresem Francuzów. To są wyliczenia ekonomiczne, że to wystarczy. Tymczasem Polska, jakbyśmy nie chcieli doszukiwać się i tych 2,5 miliona mieszkań w czasach PRL-u wybudowana, 2,5 miliona mieszkań w PRL-u zawsze lepsze było to dobrodziejstwo niż niebudowanie tych mieszkań. Otwarcie się na zachód za czasów PRL-u lepsze niż nieotwieranie się na zachód. No ale też tamten system miał ułomności. I tam się ludzie w tamtym systemie szybciej zużywali w pracy poprzez niższe generacje maszyn, poprzez niższe generacje chociażby tych maszyn rolniczych. I dzisiaj społeczeństwo, które pracowało w tamtym czasie długo, do 67 lat może mieć trudności zdrowotne, żeby wytrzymać. My sprawę postawiliśmy tak. Kobiety 35 lat stażu pracy i jeśli chcą, mogą przechodzić na emeryturę, nie muszą, a mężczyźni 40 lat pracy zawodowej i mogą przechodzić na emeryturę, a nie muszą. A przewodniczący Kamiński był liderem grupy, mimo że to jego by dotyczyło, ale on uznał, że on jest tym PESEL-em, tym rocznikiem, który na to może pójść. Więc przewodniczący Kamiński był liderem tej grupy, która powiedziała: dobrze, w takim razie tymi nowymi zasadami przechodzenia na emeryturę od 67 lat, skoro już ten rząd nie potrafi naprawdę tej gospodarki kreować bez tego swojego niedobrego, aspołecznego i niehumanitarnego pomysłu, to niech to dotknie osób tych, które nie przekroczyły 50 roku życia. Nawet i to okazało się dobrodziejstwem czy spoglądaniem społecznym zbyt dużym. Wiem, że gdybym mówił jeszcze 2 minuty, przewodniczący Kamiński, jak zawsze, miałby do mnie pretensje, więc wolę skończyć, póki cierpliwość mu się nie wyczerpie.
Ja cierpliwość mam dosyć dużą, panie marszałku.
No to teraz zapraszam do zadawania pytań.
Natomiast jeszcze jedną kwestię, o której chciałbym powiedzieć.
A, przepraszam.
Kwestia, która dotyczy nas wszystkich, <clears throat> bo chyba większość z nas Posiada prawo jazdy i porusza się po naszych ulicach.
A wodę
Mówię tutaj o fotoradarach, bo w najbliższym tygodniu Sojusz Lewicy Demokratycznej złoży projekt ustawy. Ustawy, która skończy to nabijanie budżetu państwa karaniem kierowców. Otóż ten rząd i minister Nowak przyjęli taką oto konstrukcję łatania dziury budżetowej, że będziemy karać kierowców. I to ma być remedium na to, co się dzieje w budżecie. Otóż Sojusz Lewicy Demokratycznej uważa, że fotoradary powinny być w tych miejscach, gdzie jest niebezpiecznie. Mówimy tu o miejscach, gdzie są szkoły, gdzie są przychodnie, gdzie są szpitale. Natomiast w naszym projekcie ustawy, który w przyszłym tygodniu składamy, jasno zaznaczamy, że wszystkie środki, które płyną z karania kierowców za nadmierną prędkość, wpływają do funduszu drogowego i idą na budowę dróg i na poprawę bezpieczeństwa na naszych drogach, a nie, tak jak jest do tej pory, na łatanie dziury budżetowej. Problem jest również w wielu samorządach, bo jest taka gmina na zachodzie Polski, która dysponuje budżetem, roczny budżet to jest 41 milionów złotych, ale z fotoradarów jest 8 milionów złotych. To jest 1/5 budżetu, to jest patologia. I w naszej ustawie chcemy również zaznaczyć, że, bo samorządy również mogą, straże miejskie mogą te fotoradary stawiać, że odległość minimalna w miastach, gminach nie może być mniejsza niż 2 kilometry, tak aby walczyć z tymi patologiami. I o tym też dyskutujemy my w komisji, ja pracuję w Komisji Infrastruktury i wspólnie z posłem Aleksandrzakiem na przyszłym posiedzeniu Sejmu taki projekt ustawy do laski marszałkowskiej składamy.
Skoro mowa o tych fotoradarach, to czy ja mogłabym tutaj dopytać o jedną rzecz?
Dziękuję.
Chciałam zapytać o taką rzecz. Czy SLD zwróciło uwagę w sprawie tych radarów na taki aspekt, że to wszystko najbardziej uderza w najbiedniejszego, tego przysłowiowego szarego Kowalskiego. Dlatego, że przepisy są tak skonstruowane, że można sobie wykupić, rzucając, kolokwialnie mówiąc, stówę, wykupić punkty karne. Więc powiedzmy dla osoby majętnej, dla polityka, dyrektora, prezesa, prezydenta miasta, rzucenie stówy to jest żaden uszczerbek w jego budżecie. A takich ludzi najbardziej by zabolało właśnie Zabolałyby te punkty karne. Tymczasem ten biedny Kowalski, który jeździ starym polonezem na gaz i zarabia na rodzinę,
800 zł.
jak, no, tak, jak mu się zabierze po prostu te punkty karne, jak dostanie, no to dla niego to jest dramat, prawda?
800 zł.
Czyli w kogo najbardziej uderza? W biednych ludzi, bo bogaty sobie odkupi punkty karne. Czy państwa partia zwróciła uwagę na to?
Likwidacja tego chorego przepisu również jest w naszej ustawie.
O właśnie, o to mi chodziło.
Ten przepis szedł w kierunku nabijania kasy państwowej. Nie chodziło tutaj o poprawę bezpieczeństwa do tej pory.
Ale kosztem najbiedniejszych.
Chodziło o to, żeby łupić polskich kierowców i łatać dziurę budżetową. My uważamy, że fotoradary winny służyć poprawie bezpieczeństwa na drogach, a nie być elementem napychania budżetu. I to jest patologia tego rządu. Niestety w wielu przypadkach ten rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego nie ogląda się na tych maluczkich, na tych najbiedniejszych. Liczy się tylko czysta ekonomia. Czysta ekonomia, liberalne podejście do gospodarki, do ekonomii.
Macie Państwo jakieś pytania?
Prosimy.
To może ja zacznę w oderwaniu od wielkiej polityki. Stopa bezrobocia na Podkarpaciu jest jedną z najwyższych w kraju. Średnio o 3% wyższa, właściwie o 3% wyższa niż średnia krajowa. W kilku tutejszych powiatach oscyluje ona w granicach między 18 a 21,5 nawet.
Nisko.
Nisko, tak.
A tutaj chciałam dodać, że nisko bije wszelkie rekordy, bo tam już sięga 24% stopa bezrobocia.
Ponad.
No ja ostatnie dane mam, bo dzwoniłam, pytałam, że 24. W jaki skuteczny sposób, zdaniem pana marszałka, państwo powinno wspierać te najbiedniejsze regiony, no bo bezrobocie bezpośrednio przekłada się na biedę, no takie regiony jak Podkarpacie. Po jakie skuteczne instrumenty tu państwo powinno sięgać jeszcze?
Ja myślę, że mądrzejszy w odpowiadaniu na te pytania jest pan przewodniczący Tomasz Kamiński, bo to człowiek stąd, z krwi i kości, związany z tym regionem i wcześniej wiele razy podający mądre recepty. Ale pokuszę się o tę odpowiedź. Polska jest wspólna. Wydaje mi się, że tutaj jeszcze długo będzie czkawką odbijało się takie ideologiczne spoglądanie na Podkarpacie, że ideologiczna prawicowość wystarczy, że się powie, niech się dzieje wszystko, co dobre i się wszystko, co dobre będzie działo. Okazuje się, że Podkarpacia ideologią taką prawicową nie dało się zbudować. Teraz myślę, Jest trochę lepszy czas, żeby to robić. Rząd niby wreszcie w ostatnim drugim expose dał się przekonać do tego, co Sojusz Lewicy Demokratycznej suflował rządowi nieustannie. Że zaciskanie pasa, że jakieś oszczędności, przycinanie, to nie jest dobra metoda. Trzeba również mieć pomysły prorozwojowe. W drugim expose premier zaproponował, że właśnie będą te elementy prorozwojowe, fundusze inwestycyjne, ale mija parę miesięcy i od tych zapowiedzi też się nic nie dzieje. Czyli ten postulat, żeby właśnie nakręcać to koło i nadawać mu większej szybkości rozwoju gospodarczego, na razie się nie kręci, z wyjątkiem tego, że zostało to zapisane w stenogramie sejmowym jako drugie expose premiera Tuska. Myślę też, że kiedy myśli się o drogach, to zawsze jakieś lobby polityczne silniejsze jest w innych miejscach i tutaj z kolei, gdyby nawet stać miało się to, co Tusk zapowiedział, to też brakować będzie tej lepszej infrastruktury drogowej. Myślę więc, że ten rząd powinien wziąć jakieś dokumenty z czasów, kiedy rządził Sojusz Lewicy Demokratycznej i my żeśmy też nie odmienili tej ziemi na piękne, na zawsze, w jakiś perspektywiczny, nieustannie kręcący się rozwój. Ale wystarczy obejrzeć parę stron tych różnych działań, przekazywania innych funduszy niż teraz się tu przekazuje, żeby zobaczyć, że nie tylko pomysły mieliśmy lepsze, ale zaczęliśmy je wdrażać. I póki to się nie stanie i ta infrastruktura drogowa jeszcze nie doprowadzi tych inwestycji tutaj, to ta czkawka prawicowej ideologii, a nie gospodarskiego myślenia o tym regionie będzie się długo odbijać. Ale myślę, że mądrzejsze w tej sprawie zdanie człowieka, który tu mieszka, żyje i pracuje.
Drodzy Państwo, tak, no niestety nasze województwo, województwo podkarpackie w tych rankingach poziomu bezrobocia niestety jest w czołówce.
Panie pośle, może pan dokończyć? Do siebie bardziej.
Jest w czołówce i patrząc na te rankingi, to bezrobocie w dużej mierze dotyczy ludzi młodych. Ludzi, którzy kończą szkoły, kończą uczelnie. W tym przedziale wiekowym jest największe. Drugi taki przedział wiekowy to 50+. Ludzie, którzy kończą 50, zostają wyrzuceni z pracy, ciężko im znaleźć, bo każdy pracodawca dzisiaj chciałby mieć młodego z doświadczeniem. Najlepiej kilkuletni. Natomiast, drodzy Państwo, Sojusz Lewicy Demokratycznej zawsze opowiadał się za zrównoważonym rozwojem kraju i za wyrównywaniem szans poszczególnych regionów.
Pan premier Donald Tusk pięknie mówił w tym drugim expose właśnie o inwestycjach w Polsce Wschodniej, po prawej stronie Wisły. Mówimy o Podkarpaciu, mówimy o Lubelszczyźnie i pozostałych województwach Polski Wschodniej. Natomiast nie idą za tym dokumenty rządowe. Jest przez rząd przyjęta strategia Polska 2030, którą prezentował pan minister Boni. I w tej strategii jest zawarty, to się tak dziwnie nazywa, dyfuzyjno-polaryzacyjny rozwój kraju. Co on oznacza? Inwestowanie w miasta i w województwa, które będą motorami napędowymi Polski. A więc mówimy o Wrocławiu, o Warszawie, o Poznaniu, o Szczecinie. Natomiast nie ma mowy o Polsce Wschodniej. Nie ma tam Rzeszowa, Tarnobrzega, Lublina, Zamościa. A więc ta Polska Wschodnia jest pozostawiona nadal sama sobie. Nas tutaj na Podkarpaciu również bardzo mocno dotyka emigracja zarobkowa. No jako przykład podam, wszędzie to podaję, ilość osób z mojej klasy licealnej, która pozostała tutaj na miejscu, a która nie jest za granicą, to jest 50%. Bo ci ludzie nie mają warunków, oni bardzo często wróciliby tutaj za dużo mniejsze pieniądze, tylko żeby mieli stabilizację tego przeżycia od pierwszego do pierwszego. Pan premier i ministrowie dużo mówią o polityce, o złych wskaźnikach demograficznych. Tylko nic nie robi się, aby wspierać osoby młode, aby dać im możliwość założenia rodziny. Wskaźniki demograficzne tylko poprawimy wtedy, kiedy młody człowiek będzie miał stabilizację w postaci pracy nie na umowę śmieciową, nie na czas określony, tylko takiej, która pozwoli mu zapłacić czynsz za mieszkanie i założyć rodzinę. I to jest jedyna możliwość zmiany. Co rząd robi? No minister Rostowski zamroził 7 miliardów środków na aktywne formy zwalczania bezrobocia. No to jest polityka nie zwalczająca bezrobocie. To jest polityka łatania dziury budżetowej kosztem tych ludzi, którzy nie mają pracy. My mamy swoją ofertę. Oczywiście, jak pan marszałek wspomniał, rządziliśmy dwukrotnie po 1989 roku. Nie uczyniliśmy z Polski kraju mlekiem i miodem płynącym, ale kiedy popatrzymy na wskaźniki, kiedy popatrzymy na wskaźniki, które są obiektywne, takie jak wzrost PKB, jak spadek bezrobocia, jak obniżenie deficytu budżetowego, to są czynniki obiektywne.
To nadaliśmy tendencję.
To pokazuje, że Sojusz Lewicy Demokratycznej potrafi skutecznie i mądrze rządzić Polską. Czego nie potrafi, jak widzimy, Platforma Obywatelska i PSL. Przez kilka lat ostatnich rządów mieliśmy do czynienia z polityką kartograficzną. Biegał minister Rostowski z premierem Donaldem Tuskiem, rozwijali mapę Europy I była taka mała zielona wysepka. Tylko jak ja ludzi na ulicy pytam, czy oni czują się, że mieszkają w zielonej wyspie, no to nikt nie powie twierdząco. Nikt nie powie twierdząco. Mamy na to pomysł, przedstawiliśmy nasz program, założenia naszego programu, łącznie z wyliczeniami, skąd na pewne działania wziąć pieniądze. To nie jest tylko zbiór pobożnych życzeń, tylko pełna koncepcja naszej wizji rozwoju gospodarczego Polski.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jest to dobry moment. Ja bym chciała tutaj dopytać, mówiąc o tych formach zwalczania bezrobocia, o tych zamrożonych pieniądzach, to ja bym poprosiła tutaj o krótki komentarz pana posła w sprawie tego pilotażowego programu, który ma na celu, będzie między innymi Podkarpacie realizować, jest jednym z trzech województw w Polsce, Agencję Zatrudnienia.
Znaczy, ja powiem tak, każdy program pilotażowy przyklaskuje każdemu programowi pilotażowemu. Tylko zobaczymy, jakie będą efekty tegoż programu. Ja osobiście
A jak się panu wydaje, jakie mogą być efekty?
mam nadzieję, że będą pozytywne. Natomiast patrząc na praktykę wydawanych pieniędzy poprzez powiatowe urzędy pracy, poprzez wojewódzkie urzędy pracy, gros tych środków jest przejadana na tak zwane szkolenia, które niczego nie przynoszą. Ludzie robią po kilka kursów, po czym nie znajdują pracy. Po czym nie znajdują pracy.
Ale tam w tych założeniach jest, panie pośle, takie minimum absolutne wymagane od tych agencji. To minimum zakłada 33% wskaźnik zatrudnienia na minimum 3 miesiące. Więc de facto może się to sprowadzić w wariancie minimum do zatrudnienia 100 bezrobotnych na 3 miesiące na umowy śmieciowe.
No i to jest akurat patologia. To jest akurat patologia.
Ale ja o to zapytałam pana ministra, no czy co?
Kiedy za naszych rządów powstał pomysł, bo to Sojusz Lewicy Demokratycznej wprowadził tylko reformę, która nie została dokończona.
No to ja mówię a propos efektów.
Mówię tutaj o stażach dla absolwentów. Drugim etapem, tylko straciliśmy władzę. Tej reformy była gwarancja, że po stażu pracodawca zatrudnia na minimum rok bądź dwa tego pracownika. Co się dzieje dzisiaj? Pracodawcy korzystają ze stażów i po 6 miesiącach, kiedy przez 6 miesięcy Urząd Pracy płaci, no 6, są sześciomiesięczne.
3 chyba.
Ta osoba idzie na bruk, ta osoba idzie na bruk.
Ale 3 też, nie?
I ta reforma nie została dokończona.
Czyli pracodawca ma no, tanią siłę bezrobotną.
Siłę, dokładnie. Z tym należy darmową, bo pieniądze idą z budżetu.
A właściwie darmową siłę bezrobotną.
Urząd Pracy zwraca.
Z tym należy walczyć.
A potem człowiek na bruk.
Z tym należy walczyć.
Dziękujemy Państwu serdecznie. Do zobaczenia.